Tomasz Chmielewski jest rzeźbiarzem. Podczas procesu rzeźbienia w kamieniu odrzuca się jego fragmenty. Z odrzuconych resztek powstaje sterta gruzu. Ten gruz jest w dziwnej relacji do dzieła. Skazany na niebyt, uczestniczył w czymś wielkim. Czy nie czujesz się czasem podobnie, że już witałeś się z gąską, ale odrzucono cię i poniosłeś klęskę? Tomasz Chmielewski to artysta w moim wieku. Transformacja 89 roku zastała nas bez grosza przy duszy i pomysłu co dalej. Marzyliśmy o uczestniczeniu w czymś wielkim, a znaleźliśmy się niespodziewanie na poligonie survivalu. Może faktycznie nasze życie było wielką ruiną i stertą gruzu, choć otarliśmy się o wielki projekt budowy nowego świata. A może ciągle jest materiałem konstrukcyjnym, który da się wykorzystać. W tym gruzie zawarte jest marzenie o arcydziele. Jeśli to marzenie o arcydziele jest wspólne, to ziści się tylko dzięki waszemu wsparciu.